Kurczak z fasolką, pędami bambusa i fantastycznym makaronem skinny noodles. To bardzo łatwa i jak to często bywa w kuchni azjatyckiej ekspresowa i pyszna potrawa. A przygotowanie zaczynam od pokrojenia piersi z kurczaka. Za pomocą ostrego noża kroję ją w paski. Po czym umieszczam je w miseczce i przyprawiam najpierw aromatycznym sosem ostrygowym, potem sosem sojowym, który doda słoności i jeszcze mirin, który doda nutę słodyczy z aromatem ryżowym. Wszystko razem mieszam i odstawiam na chwilkę. Poza aromatami sosów w mojej potrawie znajdzie też swoje miejsce silny aromat imbiru. Kroję go w bardzo cienkie plasterki i wrzucam na rozgrzanego woka z olejem arachidowym. Kroję też marchewkę w bardzo cienkie paseczki, tak zwane julienne, i dorzucam do smażącego się imbiru. Wszystko razem mieszam. Po mniej więcej 2 minutach smażenia, kiedy warzywa zaczną mięknąć, do kurczaka dodaję jeszcze mąki kukurydzianej, dokładnie ze sobą mieszam i dodaję do woka z warzywami. I po następnej 1-2 minutkach smażenia, kiedy kurczak zacznie się ścinać, dodaję fasolkę szparagową. Smażę stale mieszając przez mniej więcej 2 minuty i dodaję pędy bambusa, które nie mają w sobie zbyt wiele smaku, ale wspaniale przejmują go z zewnątrz. Polewam jeszcze wszystko sosem sojowym, odrobiną mirinu i jeszcze sos ostrygowy. Dodaję troszkę wody i razem mieszam. Następnie odcedzam makaron skinny noodles, przepłukuję i dodaję do pozostałych składników. Mieszam, podgrzewam przez minutę i wykładam na talerz. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A w tym daniu kurczak genialnie komponuje się z makaronem i wszystkimi smakami. Żeby się o tym przekonać, koniecznie zróbcie to w domu.